Witam Was bardzo serdecznie. Zobaczcie, tutaj mamy takie fajne stworzonka, małe. Ich jest bardzo dużo. One się teraz wykluwają. I wiecie co? I chcę powiedzieć właśnie o tym, że pełnia robaczywego księżyca jest nazwana tak nieprzypadkowo. Pełnia robaczywego księżyca zapowiada to, że zaczynają powstawać, budzić się, wykluwać robaki wszelkiego rodzaju maści, a więc tak zwana przyroda ożywiona. To teraz mamy właśnie przebudzenie niedźwiedzi, to teraz mamy wybudzenie w ogóle zwierząt z letargu zimowego. Mamy również pojawienie się wszelkiego rodzaju much, wszelkiego rodzaju żyjątek, stworzeń. One teraz mają właśnie sezon wykluwania się, co zapowiada zupełnie coś nowego, coś, co jest odwróconą pewną normalnością. Wiecie, nasza natura składa się z dwóch cykli. Cykl, który jest odwrócony i który jest do góry nogami. Ten, który jest w takiej pozycji na przykład, to jest cykl zimy, gdzie przyroda jest uśpiona, gdzie działamy na zupełnie innych zasadach, gdzie nie mamy tak dużo tlenu, gdzie nie mamy pewnych substancji, które potrzebujemy z przyrody, z natury. Nie mamy słońca, nie mamy odpowiedniej temperatury, więc działamy w odwróceniu, nie? I teraz, kiedy przychodzi wiosna, dzisiaj jest taki dzień, słuchajcie, że faktycznie słońce grzeje mocno, jest około 15 stopni, więc jak na nadmorze, zobaczcie, jakie tutaj robaczki mnie obsiadają. One są po prostu wszędzie, wszędzie. To pokazuje, że wiecie, wchodzi nowa energia, całkowicie wiosna się budzi, a co za tym idzie? Wiecie, każdy ten robaczek, te robaczki są tak samo kreatorami pewnej świadomości jak my, bo one posiadają swoje umysły, swoje mózgi, swoje umysły, które, wiecie co, dla nas może się to wydawać śmieszne, ale tam idą takie pieski na przykład, nie? One też wytwarzają energię, one też wytwarzają świadomość, one żyją w swoim wymiarze. Wymiar zwierząt, jakiejkolwiek maści, czy to są dżdżownice, czy to są muszki, czy to jakieś inne istotki małe, one wnoszą pewną wartość do całej księgi Akaszy, jaką jest właśnie Księga Świadomości. I teraz, kiedy jesteśmy w okresie jesień-zima, to to wszystko ucicha, nie? Przycicha, to to wszystko staje się uśpione i my wtedy istniejemy w odwróconej rzeczywistości. W rzeczywistości, która pozbawiona jest energii tych wszystkich żyjątek i my sami zapadamy w takie odrętwienie życiowe, nie? Teraz z racji tego, że nie dosyć, że słońce wchodzi w swoją aktywność, to budzi wszystkie organizmy żywe jako kreatorów na świecie.
Więc przyroda ożywa, świat ożywa, ten dom się odwraca do góry nogami, wraca do normalności, natura wraca do normalności, ponieważ natura w zimie jest do góry nogami, jest czymś odwróconym. I to, słuchajcie, w ogóle zestawiając z całą tą historią czasu, w jakim jesteśmy, a jesteśmy w bardzo wyjątkowym czasie. Witam Was, moi drodzy, na live'ie. Możecie się przywitać. O, witam tutaj, ktoś się już wita. Where is the country? That is United Kingdom. I wiecie co, moi drodzy, powiem wam tak, że znak barana będzie aktywowany poprzez Saturna i Neptuna jako pokazanie nam zupełnie innej rzeczywistości, zupełnie innego systemu, w jakim możemy żyć i będziemy żyć. Jest to niejako pewnego rodzaju skok kwantowy, który pokaże nam inną rzeczywistość. Jakby ten dom do góry nogami, że istnieje w naszej rzeczywistości pewna świadomość, pewien rodzaj przestrzeni mentalnej, który działa na odwróconych zasadach. Jezus powiedział, że królestwo Jego Ojca nie jest z tego świata, bo On jest właśnie z tego świata. Być może On jest ze świata jesień-zima, a nie wiosna-lato. Większość ludzi jest zaprogramowanych na czas letni. Obecnie jest dyskusja, czy powinniśmy zmieniać zegarki na czas letni, czy zostawić na jesienno-zimowe. Rosja już kiedyś postulowała, żeby w ogóle nie zmieniać czasu. Widziałem dzisiaj artykuł, że nie będziemy zmieniać w tym roku czasu. Bo widzicie, czas jest jednostajny, to my mu nadaliśmy pewną różnicę, rozróżnienie, właśnie jako na odwrócony do góry nogami i jako działający we właściwości, bo my wszyscy jesteśmy uzależnieni od słońca, zauważcie. Od energii słonecznej, od tego, co daje nam tą wegetacyjność. Wiecie, my działamy tak samo jak rośliny. My się musimy nawadniać, nie? Tak samo jak rośliny. Rośliny potrzebują słońca, my też potrzebujemy słońca. I teraz wystarczy, słuchajcie, trochę słońca, ja to widzę po właśnie mieszkaniu nad morzem, i wszyscy ludzie wychodzą na plażę jak rośliny z ziemi na wiosnę. Dokładnie to samo, kiedy pojawia się inne słońce, takie cieplejsze, nie to zimowe, to wtedy my również zmartwychwstajemy. To jest to zmartwychwstanie. I teraz cała natura Działa na zegarze biologicznym, słuchajcie. My nie potrzebujemy zegarków naszych, ludzkich, które okłamują czas i przekłamują czas, cofając do przodu lub do tyłu. To jest pewnego rodzaju fanaberia ludzka. Natura ma swój własny czas, który jest cyklicznością. Słońce nam odmierza czas. Słońce nam pokazuje, że bez względu na to, czy w naszej cywilizacji ustawimy sobie godzinę 6, słońce idzie przez 24 godziny na dobę w konkretnym czasie, a nasz czas cywilizacyjny jest tylko czymś absolutnie umownym, co się właśnie wiąże bezpośrednio z przebudzaniem, ze zmartwychwstawaniem. Te robaczki tutaj zmartwychwstały bardzo mocno. To są takie jakieś małe żyjątka, które po prostu obłażą wszędzie. Za chwilkę będziemy mieli, już są pszczoły się budzą, już pierwsze kwiatki wychodzą, więc słuchajcie, praca dla Matki Ziemi, dla Gai już się rozpoczyna. Już jest nowy sezon. Zaczyna się od maleńkich robaczków, a kończy się właśnie na aktywności ludzkiej, na wytwarzaniu naszego umysłu konkretnej energii, bo to, co chcę wam powiedzieć, to to, że my wytwarzamy pod wpływem słońca konkretnego ducha, który jest zupełnie inny niż w sezonie jesień-zima. I my teraz tego ducha już, te duchy społeczne już wskrzeszamy z martwych. Będziemy się czuć inaczej. Ogólnie Neptun i Saturn, wchodząc do Barana, wskrzeszają pewnego ducha, który już był w naszej cywilizacji 176 lat temu. Więc będziemy mieli poniekąd powtórkę z rozrywki. To samo się stało i stanie w momencie, kiedy Pluton wszedł do znaku wodnika. Możemy się cofnąć do XVIII wieku i zobaczyć, co tam było, jakie historie były. I teraz my, ludzie żyjący we współczesnych czasach XXI wieku, nagle będziemy musieli zrobić takie upside down, jak ten domek. Przestawić nasze umysły. Czy to będzie dla nas łatwe? No nie sądzę, bo jesteśmy wpisani w krajobraz nowoczesności, w krajobraz pewnej mentalności społecznej, że teraz trudno nam jest zrozumieć, jak można wrócić do pewnych systemów filozoficznych, które obowiązywały dawno temu na przykład, albo pewnych styli, które obowiązywały dawno temu. Ale jak wszyscy wiemy, historia lubi się powtarzać. Co 20 lat powtarza się moda, taka moda, nie? W ciuchach, czy w muzyce na przykład. Szalone lata 80. wracają co jakiś czas i to pokazuje, że również Takie historie jak wejście Neptuna do znaku Barana również przyniesie nam bardzo ciekawe wydarzenia, co odwróci naszą percepcję, naszą świadomość o 180 stopni. By the way, moi drodzy, chcę wam powiedzieć, że Jamal, yes, I'm here in the Beach Club Hotel. Exactly. Now is the Seahorse. They changed the name. Yeah, but it's exactly this place. Więc moi drodzy, powiem wam tak, że już następuje, począwszy od najmniejszych ze stworzeń, od najmniejszych ziaren, o czym mówi Biblia, zmartwychwstanie natury. I teraz możemy spodziewać się w kolejnym etapie zmartwychwstania niedźwiedzi i większych istot, jakim jest istota ludzka na samym końcu jako szczyt, czyli pewien rodzaj świadomości, który będzie teraz mocno przebudzony. Życzę wszystkim pięknego czasu przed zaćmieniem księżyca. Pamiętajcie, że jest to robaczywy księżyc, który zapoczątkowuje właśnie wskrzeszanie z martwych. Dzięki za uwagę i do usłyszenia. Witam Was wszyscy, moi drodzy. Witam Was serdecznie. Pozdrawiam, mam nadzieję, że macie się dobrze, że nastroje również są dla Was bardzo, bardzo ciekawe w tym wyjątkowym okresie transformacyjnym, w którym jesteśmy. Do usłyszenia na kanale i życzę Wam wszystkiego dobrego.